Słuchajcie, problemem Polaków to nie jest to, że oni podejrzewają w gruncie rzeczy, że Tusk jest zwykłym śmieciem, bo jest zwykłym śmieciem, który Polsce nie ma nic do zaoferowania. Problemem Polaków jest to, że tak niewielu ludzi decyduje się oficjalnie to powiedzieć w jego stronę, łącznie z tymi mediami wszystkimi. Tam wszyscy zresztą w układzie, każdy pilnuje swojej posadki, gówno wartego życia, swojego interesiku, boi się czegoś powiedzieć, bo mu krzywdę zrobią, bo mu zabiorą, bo go ukarzą i tam nie wiadomo co. Ale teraz oto ten największy bandyta w historii Polski, prawda, ogłasza nowy skład rządu. Ale ten gałgan, ten po prostu przygłup, matoł totalny, który jest śmieciem dla każdego, bo to diaspora amerykańska go traktuje jako śmiecia, Putin go traktuje tak samo, niemiecka Bruksela nim pomiata, to jest ścierka podłogowa, ale ludzie się cieszą, że on tutaj coś robi. Czemu mu tego nie mówicie? Czego się boicie po prostu? Co wam zrobi? Nic wam nie zrobi. To jest tchórz zwykły. Kogo na was naśle? Kierwińskiego na was naśle?
Służba, poświęcenie. To są rzeczy najważniejsze.